Witam serdecznie, drogie wodniki, na czytaniu horoskopu na miesiąc styczeń 2022. Przede wszystkim bardzo serdecznie dziękuję z całego serca za to, że ze mną jesteście, że wytrwaliście tyle czasu, że oglądacie, za wszystkie Wasze lajki, subskrypcje, komentarze. Dziękuję Wam serdecznie i mam nadzieję, że ten rok jeszcze razem jakoś przetrwamy. Od nowego roku nowy system wróżenia i możecie sobie wybrać swoją talię, jaką zostanie Wam powróżona. Możecie wybrać albo po pudełeczkach, takie pudełeczko, takie pudełeczko, albo takie, to są między innymi też nasze czuje, czyli wasza wróżba dla Was, albo po talii, taka talia, taka czy taka. Do każdego pudełka jest przypisana talia. Sami wybieracie. A przez ten czas powiem Wam o ogólnej aurze miesiąca stycznia. Dla wodnika miesiąc styczeń jest pod aurą diabła. Co to oznacza? Oznacza, że będą brały u Was w styczniu górę emocje, chęć zaspokajania własnych potrzeb, trochę egoizmu, duże nastawienie na seks, również na jakieś gry hazardowe, tak jakby upajanie się życiem. Dużo spotkań, na których możliwy jest alkohol, więc troszeczkę uważajcie, co by Was później głowa nie bolała, bądź nie było kaca. To też również inne substancje odurzające. I przechodzimy do czytania dla tych wodników, które wybrały tą talię i to pudełeczko. I to dla Was wodniczki. Ta talia i tasujemy sobie i zobaczymy, co też nam tutaj wyjdzie na styczeń. No to, co mówiłam już od samego początku, żeby uważać troszeczkę na te napoje alkoholowe, ładnie współgra z diabłem. Karta. Dużo kielichów w tym miesiącu, dużo imprez. To też się będą ważyć wasze losy. No, ja nic nie chcę mówić, ale powychodziły wam same kielichy, koło fortuny i za wyjątkiem jeszcze królowej pentakli, po prostu obfitość zdarzeń, rozmów, co niektórzy zakochają się bez wzajemności.
Ale to na chwilę, potem to minie. Czas zabaw, rozmów, ale również czas dla tych, którzy parają się ezoteryką, czas uniesień, czas przebudzenia w temacie, odcięcia się od blokad. I teraz tak, dużo spotkań bądź rozmów z ludźmi, którzy nadają na tej samej fali. Dla tych z Was, którzy zajmują się duchowością, to bardzo duży rozwój duchowy, otwarcie trzeciego oka, tylko uwaga na tego diabła, by Wam woda sodowa nie odbiła do głowy. I tu też ten diabeł może być przestrogą w przypadku osób zajmujących się duchowością przed tym, że może być tak zwane rzucanie klątw bądź innych w Waszym kierunku. Mamy jeszcze takie coś, że u niektórych z Was może być tak zwana żałoba. Żałoba po niekoniecznie taka faktyczna, że coś się w domu takiego wydarzy, że ktoś umrze, czy ktoś będzie bardzo chory i tutaj tego tytułu historia, taka też może być, ale to już naprawdę w bardzo minimalnej sytuacji, skrajnych przypadkach, może jeden, dwie na tych, co będą słuchali. Natomiast tutaj żałoba po stracie czegoś, co się miało, co się chciałoby budować, ale niestety nie wyszło. I to też taka przestroga, że najlepiej puścić coś, co nam nie służy i przestać rozpaczać, tylko ruszyć do przodu po swoje, przebudzić siebie i swoje zachcianki. To też dla singli myślenie o wspólnym życiu z kimś. Taki ktoś się może pojawić, ale to nie będzie ten ktoś. W ogóle w styczniu u Was gra główną rolę los. I to, co się może zdarzyć, zarzutuje na Twoje najbliższe 9 lat. Rada jest taka, zajmij się pracą, sprawdzaj dokładnie swoje finanse, możesz w coś zainwestować i może to do Ciebie przyjść z zyskiem. Uczucia raczej zostaw w miesiącu styczniu same sobie, nie zagłębiaj się to. I tu jest ostrzeżenie, uwaga przed lovelasem, bawidamkiem, bądź kobietą, która zdobędzie Twoje serce i Cię porzuci. I teraz od razu przejdziemy do czytania tych oto kart, które były pod tym pudełeczkiem. I lecimy. Izolacja, tak? I ta karta mówi o tym, żeby przestać się izolować, wychodzić do ludzi, nie zamykać się w sobie, mówić też o swoich problemach.
Anioł medytacji. Medytuj. Medytuj. No co mam więcej powiedzieć? Szczególnie dla tych, którzy zajmują się ezoteryką, no to już samo mówi za siebie, żeby medytować. Ci, którzy tego nie robią, to raczej mówi bardziej o tym, żeby zagłębić się w siebie i zastanowić się, co możesz zmienić, by było lepiej w twoim życiu. Żal. Nie masz co płakać nad tym, co było i minęło. Pora wyjść z domu, ruszyć na spotkania, poczuć, coś zmienić, dietę jakąś, ubiór, coś zmienić w sobie po to, by móc spotkać tą wymarzoną osobę. Przesłanie z ksiąg Akaszy. Żałoba. Możesz teraz uzdrowić swe serce i stworzyć sobie radosne życie. To, co było, minęło. Przestań się nad sobą użalać. Rusz 4 litery i coś w sobie zmień, by zacząć coś nowego, fajnego. I twoje przesłanie. Czas zadbania. No właśnie, czas zadbania o siebie, o swój imaż, o swoją garderobę, o swoją sylwetkę, o swoją duszę. Po prostu zadbaj o coś w swoim życiu. Dla osób, które wybrały to pudełeczko i tą talię kart. Pora rozliczyć się z przeszłością. I to tak definitywnie. Możliwa ciąża, więc jeżeli ktoś się o to stara, to bardzo fajnie, jeżeli nie, to należy się zabezpieczyć, bo po co komuś coś niechcianego. Dobry czas na spełnienie swoich marzeń, tylko przy tym diable, jakiego mamy, nie kieruj się egoizmem i spełnianie całkowicie wszystkich zachcianek może ci wyjść bokiem, więc uważaj. Tutaj ta karta również mówi o tym, że te karty mówią o tym, żeby uważać na troszeczkę na zdrowie, bo może kogoś dopaść i to porządna gorączka, trzeba będzie zostać w łóżku.
Zadbajcie, ubierajcie się ciepło, stosujcie, nie wiem, jakieś winka czosnkowe czy coś w tym stylu, żeby do tego nie doszło. Możliwa zmiana pracy u niektórych, ale raczej bardziej powiedziałabym, że zyski z dobrego inwestowania właśnie teraz w styczniu. Jakbyście chcieli w coś zainwestować, to też sprawdźcie te koniunkcje, bo będzie diabeł kusił, ale tutaj macie szansę na dodatkowy jakiś fajny zarobek. No i tu wskazane jest właśnie to rozliczenie się z przeszłością, ale tak naprawdę z czystym sumieniem dla samych siebie, żeby otworzyć sobie drogę ku czemuś nowemu. Rada jest taka, by ruszyć po coś nowe, ruszyć do przodu. Jeśli masz dobry pomysł, zadziałaj, tylko uwaga, wszystko dokładnie sprawdź i nie kieruj się ślepo, bo mamy diabła, czystym zyskiem. Ostrzeżenie jest takie, żeby nie łączyć uczuć z biznesem. I co w pudełeczku dla Was? Poczucie własnej wartości. Uwierz w siebie, uwierz w to, że jesteś ważną osobą. Przestań sobie robić wrogów, przestań szukać ludzi poprzez jakieś innych, którzy by cię tylko krytykowali. Nie bierz sobie do serca tych, co ciebie krytykują. Bowiem oni tobie zazdroszczą najzwyczajniej w świecie. Anioł ochrony przed stresem. No otóż to. Ten anioł chce zwrócić tobie uwagę na to, że najwyższa pora po prostu zwolnić troszeczkę obroty i pomyśleć o sobie. Wybór. Wybierz. Nie możesz ciągnąć dwóch srok za jeden ogon. I przesłanie z ksiąg Akaszy. Poprzednie życia. Twoja dusza ma tylko jedno wiecznie trwające istnienie. Pamiętaj, że to, co teraz czynisz, odbije się echem w następnym twoim wcieleniu. Ale to również to, co teraz, jak się czujesz, bo o to głównie chodzi, nie o finanse, nie o jakieś pałace, tylko o twoją duszę. Czyli spraw, żeby twoja dusza była szczęśliwa i radosna, wtedy mniej będziesz mieć do odpracowania w przyszłym wcieleniu. I jaki jest dla ciebie czas? Czas własnego zdania. Najwyższa pora, żebyś mówił to, co myślisz. Najwyższa pora, byś działał zgodnie z tym, co myślisz i nie bój się mówić otwarcie, co myślisz. I teraz osoby spod trzeciego pudełeczka.
Te, co wybrały tą talię, słuchają. To dla Was głównie jest czas zabaw, to dla Was głównie jest czas rozrywek. To o Was najwięcej mówi właśnie ta karta diabła. To dogadzanie sobie na polu seksualnym, podnoszenie swojego ego w tym miesiącu, poczucie się kimś pięknym, zdobywaniu, łamaniu serc męskich czy niewieścich. Ale przez to również popadanie w melancholię, westchnienia, w zastanawianie się, czego ja tak właściwie od życia chcę. Tutaj ktoś silny pojawi się w waszym życiu w styczniu, ktoś, kto będzie chciał dominować i jakby wywierał na was wpływ, a wy jakbyście chcieli się do tego wszystkiego dostosować. Trochę zaproszeń na imprezy, ale również budowanie pierwszych podwalin pod jakąś wspólną przyszłość z kimś. I jeżeli tylko poświęcicie temu więcej czasu, to z tego może być bardzo fajny związek, czyli na przykład jeżeli jesteś wolny i kogoś poznasz i nie zrobisz czegoś takiego jak no nie będę z nim czy z nią, bo on tylko mówi o budowaniu domu i przyszłości, czy tam ona. Natomiast ja wolę takiego bawidamka czy kobietę rozrywkową. Więc jeśli postawisz na kogoś, kto jest typu playboya, no to niestety ten miesiąc upłynie ci faktycznie fajnie, łóżkowo, fajnie w zadowoleniu, natomiast możesz stracić okazję na coś fajnego, coś stałego, co będzie pukać do twoich drzwi. W finansach zacznij budować od podstaw. Niech ten plan, który masz w głowie, ruszy do przodu, bowiem teraz jest dobry moment na jego rozpoczęcie. Rada jest taka, zachowaj swoje plany w tajemnicy, a ostrzeżenie, by nie poddawać się rozpaczy, szczególnie tej uczuciowej. I to, co w pudełeczkach.
Próżność i zarozumiałość. Jeżeli będziesz uczestniczył tylko w zabawach, uważał, że wygląd ma największe znaczenie, że finanse to jest coś super, dążenie do zysków za wszelką cenę, taka chęć, by inni darzyli cię takim jakimś uwielbieniem, to może bardzo szybciutko zrzucić ciebie z piedestału. To jest postaw na rozmowy, postaw na jakieś niespodzianki życiowe. Korzystaj z tego. Anioł channelingu, więc jeżeli coś chcesz, kreuj, a możesz to otrzymać. I rozmawiaj dużo sam z sobą, czego potrzebujesz, czego chcesz, bowiem to możesz osiągnąć. Loteria. A ta karta przy karcie diabła przestrzega, żeby nie wrzucić się w jakieś, nie wiem, kasyna czy gry losowe, bowiem możesz przepaść z kretesem w styczniu i możesz bardzo dużo przegrać. I z ksiąg Akaszy zakłócenia. Zwróć się ku ważnym sprawom i pozostań na nich skupiony. W styczniu będziesz miał skłonności do braku skupienia się na jakimś jednym problemie i będziesz skakał jakby z kwiatka na kwiatek, zaczynając, a nie kończąc. Natomiast księgi Akaszy mówią, zajmij się najpierw jednym, skończ od podstaw do końca, potem idź w coś drugiego. I czas, jaki dla Ciebie mamy tutaj? Czas uświęcenia. Pora trochę czasu poświęcić rodzinie, bliskim, znajomym. Uświęć to, że jesteście z kimś wspólnie razem. Uświęć wspólne narodziny. To czas dla właściwie bardziej rodziny, a nie na takie zabawy i hulanki i swawole, jakie ci się będą tutaj szykować. Oczywiście ja nie mówię, że masz nie chodzić na imprezy, tylko siedzieć i się umartwiać, ale też znajdź czas dla bliskich ci osób, żeby nie czuły się odrzucone. I ja dziękuję ślicznie i życzę wszystkiego najlepszego w nowym nadchodzącym roku.